Witajcie, Gramowicze, z tej strony Myszasty po raz kolejny. Total War Warhammer, byłem na prezentacji. No i cóż, kolejne małe rozczarowanko. Może nie samą grą, ale po prostu tym, co zobaczyliśmy, bo pokazano nam dokładnie to samo, co było w udostępnionym już dużo wcześniej trailerze, który pojawił się na YouTubie i na innych kanałach growych, czyli bitwę na Fire Pass między orkami a Armią Imperialną. Jedyne co tutaj w tym momencie jest rzeczą nową, której się dowiedziałem i upewniłem, że tak powiem, no to kilka takich rzeczy związanych po prostu z samą kampanią, z tym, jak ta gra będzie wyglądała. Oczywiście podczas prezentacji jeden z twórców opowiadał nam o każdej jednostce, co ona może, co potrafi. No ale tak naprawdę to wszystko widzieliśmy już na tym trailerze. Jedyna różnica między nim a tym, co mieliśmy okazję obejrzeć, bo reżyseria była identyczna, po prostu twórca, który nam grę prezentował, mógł ruszać kamerą, prawda, zmieniać nieco jej kąt i tak dalej. Widzieliśmy czasami pewne rzeczy z innej perspektywy, ale dokładnie przebieg samej bitwy, każdego zdarzenia był identyczny jak na tamtym filmiku. W związku z czym no nie będę tutaj już tego tematu rozwijał. Skupię się właśnie na tych rzeczach, które są potwierdzone. Więc na pewno gra będzie w starym settingu starego Warhammera Battle'a. Nowy nie będzie tutaj w ogóle wchodził w żaden sposób w rachubę. Licencja została podpisana na tamtą, zresztą sama kampania, która zakłada przedstawienie wydarzeń historycznych i bitew historycznych. Ta kampania będzie oparta na wydarzeniach z tego Warhammerowego fluffu. To wykluczałaby coś takiego. Nie wiadomo, jak będzie w przyszłości, czy po prostu tutaj nadal Creative Assembly będzie współpracowało z Games Workshop, czy będą kolejne gry Total War Warhammer i na jakich licencjach one będą oparte, ale jednego możemy być pewni. Tutaj w tej grze wszystko będzie po staremu, tak jak każdy lubi. Nie będzie Space Marines w świecie fantasy. Z tym, że tutaj to jest kolejna sprawa, nie dowiedziałem się, bo na ten temat milczą, nie chcą powiedzieć niczego, jakie jeszcze armie poza orkami i armią imperialną w grze się pojawią. Na pewno będą inne, jakie, gdzie, kiedy będą dostępne, w jaki sposób, czy będą po prostu jako frakcje, nie wiem, niezależne, czy frakcje grywalne, tego na razie nie wiadomo. Teraz z kolei mam jedną wiadomość, bo strasznie o to wymęczyłem, bo to jest jeden z największych problemów gier ostatnimi czasy serii Total War. Strasznie o to męczyłem właśnie gościa z Creative, który był na miejscu. Powtarzałem to pytanie 4 razy, dopóki mi nie odpowiedział. Chodzi tutaj o pewien problem z silnikiem Warscape, prawda, który No, sami zresztą widzieliście na tym materiale, szarże zatrzymują się na pierwszej linii nawet jakichś lekkich jednostek, prawda? Jednostki się nie przepychają, nie ma w ogóle... Jest zaimplementowana fizyka, ale to jest fizyka, która jest odpalana, animacja, która jest odpalana po prostu w wyniku jakichś tam obliczeń, które są wykonywane w tle. Twórcy powiedzieli jednak i zostałem zapewniony, że chcą jeszcze właśnie w Total War Warhammerze wprowadzić to, co było we wcześniejszych Total Warach, czyli masę jednostek. To, że jednostki podczas szarży rzeczywiście rozepchną inną jednostkę, a walcząc nawet w zwarciu, będą przepychały swoje szyki, czego w tej chwili w grze nie ma. Mam nadzieję, że dotrzymają tej obietnicy, bo jest to jeden z największych problemów tego silnika w chwili obecnej. Jedna z rzeczy, które nawet w modach jest najtrudniej zasymulować. I w sumie tym optymistycznym akcentem oraz faktem, że jest to jednak Warhammer, stary Warhammer, zajebisty, stary, charyzmatyczny Warhammer i będą duże, wielkie bitwy z udziałem mnóstwa jednostek, zakończę, bo no chyba każdy lubi ten świat. Ma on jednak taką swoją wewnętrzną charyzmę i nie da się ukryć. Miejmy nadzieję, że no, będzie to udana gra i że wszystkie zmiany, wszystkie te rzeczy, o których właśnie usłyszałem, będą w niej wprowadzone. A póki co trzymcie się na razie, niech żyje cesarz. Przepraszam, imperator.